Siemanko wszystkim. <laughs> Jeszcze taki widoczek na koniec pobytu w Górach Sowich. Jedziemy z Marcinem autem. No i postój i taki widok oto. Niestety, panie i panowie, trzeba wracać do Miechowic. <laughs>
Rzeczywistość. Pozdrowionka.
Milena i Marcin, Wałbrzych. Dzielnica?
Podzamcze.
Podzamcze. No i to są moje klimaty. A nie
No tak w pionie.
o czym mówiłem ostatnio. I przy tym zostanę raczej chyba. Pozdrawiamy.
Chodźcie tu. Chodźcie tu.
I do następnego. Siemka.
A weź bez... Hej, weź bez ręki, bo to...
Coś mi nie poszło.